Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w czytaniu dla wodnika na maj. Ja, jak zawsze, przypomnę, że to nie są czytania wyrocznie, przepowiednie, możliwe wydarzenia. Więc takie czytania czasem robię tygodniówki, natomiast te miesięczne mm, to są czytania dla osób, które potrzebują rady i odnajdują się w sytuacji, którą ja tutaj określę, bo będziemy sobie patrzeć na lekcję miesiąca. Robię rozkład krzyża, jak zawsze. Nakreślimy przyczyny, co się dzieje w otoczeniu, jakie są rady. Jeżeli to z Wami nie rezonuje, nie rezonuje, to spoko, zupełnie okej, nie projektujcie tego na sobie. Natomiast e, dla osób, które coś tutaj znajdą dla siebie, to bardzo mnie to cieszy. Dobra, zaczynamy. Wodnik, miesiąc maj. Wodniki, maj. dziesięć kielichów, osiem kielichów, pięć buław. Jeśli zależy Wam na pewnych relacjach, ja bym tego nie zostawiała jeszcze. Ja bym trochę powalczyła o te relacje. To jest taka informacja dla osób, z którymi będzie rezonować. Ale dobra, już zobaczmy. Główna sprawa dla wodnika. Decyzja. Dwójka buław. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Sześć kielichów. <laughs> Co jest wyzwaniem w miesiącu maju? Król denarów. Co odchodzi do przeszłości, albo co tutaj miało miejsce w przeszłości? Dziesiątka denarów odwrócona. To są sprawy rodzinne, mm, małżeńskie. Na pierwszy plan nam wychodzą. Co w głowie wodniki? To wasze dążenia. O czym wy myślicie? Karta kochanków. Mm, co nadchodzi w takim razie? Pustelnik. Jednak pustelnik. Wasze nastawienie. Siedem mieczy. Hmm. Co w otoczeniu w takim razie? Sześć denarów. Okej. Czego nie widzicie, co macie wiedzieć o tej sytuacji? Siedem denarów. I rezultat? Dziewięć denarów. Uważam, że chodzi o sprawy rodziny, sprawy pieniędzy, domu, małżeństwa. To nam się tutaj rysuje. No, czwórka była w tle. Dom, dom rodzinny. Nasze relacje z ludźmi. Yy, mąż, żona, partner, partnerka. Nasze dzieci. To jest to, czego będzie dotyczyło to czytanie. Czy dom jako budynek mniej, bardziej chodzi o te relacje. Yy, na przykład również w firmie, w pracy. Także zostają ze mną te osoby, które już tutaj coś widzą dla siebie i zaraz gadamy. Ja będę dopytywać na bieżąco, żeby nie tracić czasu i nie zabierać Wam zbyt wiele. Na początek zacznę od tego, jakie znaki nam się pojawiły. Mamy byka na wezwaniu, mamy pannę i mamy bliźnięta.
Dobra, na pewno decyzje. W tym miesiącu decyzje w sprawach właśnie relacji. I ja nie wiem, czy wy tutaj chcecie uniknąć rozstania, czy chcecie utrzymać tę relację, nie chcecie z niej rezygnować, czy próbujecie wskrzesić jakąś relację. To może być relacja biznesowa, nie musi to być tylko małżeństwo i tak dalej. Szóstka kielichów, bo to jest przyczyną, sentyment, patrzymy na dawne zdjęcia i wspominamy sobie i cieszymy się i myślimy, to było to. Sześć buław. Wodnik ma uniesienie. Hmm, hmm. Słuchajcie, retrogradacja Merkurego teraz jest, może o to chodzi. Bo przyczyna tkwi w przeszłości i to było... Um, wspominacie dobrze jakąś relację, bo ona... Y, bo albo w tamtym momencie życia czuliście się, wiecie, na piedestale, albo czuliście się dobrze, albo ta relacja powodowała, że byliście w uniesieniu. Niektórzy mogą właśnie chcieć się wydostawać. Szóstka kielichów może być kartą relacji rodzinnych i szóstka buław. Niektórzy jako przyczyna yy, to, co się tutaj nam dzieje, tego, co się nam dzieje, to może być rzeczywiście chęć postawienia na siebie i gdzieś tam y, izolacja. Dwójka buław to jest kwestia y, najważniejsza w tym miesiącu i to jest wybór, decyzja, trzymanie w rękach swojego losu, losu i innych osób naokoło was, tak czuję. Paź kielichów, dzieci mocno się zarysowują, kwestie miłości, czyli za głosem serca, czy pozostać z rozsądku. No będziecie się mierzyć z takimi decyzjami. Ja też mam wrażenie, że jeżeli tutaj trzeba popracować nad samooceną, bo jeżeli chcecie zostać w jakiejś relacji albo wskrzesić pewną relację tylko dlatego, że y, osoba, z którą byliście, czy byłyście wtedy, wam dawała poczucie, że jestem super, tak? No to, to też trzeba się zastanowić, czy to jest powód, tak? Żeby ktoś tutaj leczył mi kompleksy, żeby wskrzeszać relacje. Dobra. Odchodzi dziesiątka denarów, ona jest odwrócona, to tak jakby ta relacja, czy ta rodzina, ta firma, jakby to się rozwaliło trochę. Siódemka buław, to jest coś, czego wy nie chcieliście. Nie wiem, czy rozpadu tej relacji, czy właśnie nie chcieliście tworzyć rodziny na przykład z kimś w danym momencie. I w głowie karta kochanków i to znowu jest decyzja wobec osób. I paź denarów. I szczególnie jeżeli są dzieci, to tutaj mocno się zaznacza, że wy widzicie potencjał. Potencjał yy, czegoś... Yy, nie chcę powiedzieć, czego zrezygnowaliście, ale czego w danym momencie być może nie doceniliście. I teraz, yy, teraz chciałoby się wskrzeszać, chciałoby się tutaj, prawda, zaangażować. Yy. Ta dziesiątka denarów jednak odwrócona, wydaje mi się, że mówi, że wy bardzo długo broniliście się przed tym, żeby pewne relacje się rozpadły. I czas podjąć decyzję, co robimy dalej. Król denarów to jest taki mąż, to jest szef w firmie, a jeżeli pracownik, to już bardzo stały i to jest wyzwanie.
Trójka buław, zastanowić się nad swoimi długotrwałymi planami. Bo mnie się pokazuje, że to, co się dzieje w tym miesiącu, może być wynikiem uniesienia. Czyli nagle mi się pojawia sentyment, nagle kogoś pięknie wspominam i a może się odezwę, a może jednak spróbuję. Mm. Nie, w tym miesiącu nie możecie podejmować decyzji na podstawie krótkotrwałych emocji, bo waszym wyzwaniem jest z Królem Denarów zastanowić się, jak na przestrzeni lat ta decyzja, którą macie do podjęcia tutaj i jej skutek ma się rozwijać. To nie jest tak, że jestem w uniesieniu, odezwę się do ekspartnera, bo wydaje mi się, że było super. Nie, to trzeba przemyśleć. Król Denarów mówi, że to jest miesiąc, w którym trzeba planować kolejne lata, dosłownie. I, zastanaw- I na tej podstawie, tak, podejmować te ważne decyzje życia rodzinnego, domowego i tak dalej. Bo tu jest to, trójka buław, patrzę w przyszłość, czego chcę, gdzie siebie widzę, powiedzmy na tak zwane stare lata. To jest bardzo ważne. No i co? I mamy zwrot akcji, jest pustelnik, to jest karta panny, tak jak powiedziałam, ale to jest karta osoby, która rezygnuje jednak z towarzystwa. No trójka mieczy. Ja nie wiem, czy tutaj, bo ja nie sądzę, że ktoś zostawia was. To tak jakbyście wy yy, decydowali, że ja jednak zrezygnuję, że ja się jednak wycofam. Szóstka denarów. W otoczeniu macie kogoś, kto mógłby zainwestować nadal w tę relację. Królowa denarów to jest ta kobieta. Żona króla denarów. Więc tutaj ta osoba, z którą łączy was to coś, ona jest więcej niż chętna zainwestować tutaj, stworzyć z wami coś stałe, stałego, trwałego. Czy to jest osoba biznesowa, czy to jest była żona, były mąż, czy to jest obecny partner, partnerka. Ta osoba angażuje się bardzo poważnie, czyli jeżeli wchodzę w związki, to stawiamy dom i zakładamy rodzinę. Na tej zasadzie, tak? To są bardzo poważne plany. To są też piękne inwestycje, naprawdę. W otoczeniu jest w ogóle zielone światło na budowanie swojej przyszłości. Tak bardzo praktycznie, czy to jest firma, czy to jest dom, czy to jest rodzina. Macie zielone światło i jest ktoś, kto jest chętny z wami to tworzyć. Ale to wy stoicie na rozstaju dróg i to wy wybieracie samotność i to wy z siódemką mieczy się wycofujecie, bo wasze nastawienie to już jest wycofanie, król mieczy. Logika się włącza, gasną tutaj te płomienie namiętności, że może jednak i mam z waszej strony wycofanie, unikanie konfrontacji. Albo po prostu unikacie konfrontacji z tą osobą, bo trzeba byłoby się odezwać i pogadać. Czego nie dostrzegacie? Siódemka denarów. Koło fortuny ta sytuacja ma potencjał i olbrzymi. Ta relacja, ta praca, o, co, o cokolwiek tu nie chodzi. Tu jest olbrzymi potencjał, słuchajcie. Wystarczy poczekać na lepszy moment, na przykład na kontakt z tą osobą, na dogadanie się, bo to cierpliwość popłaca. To jest pokazane, że gdybyście jednak pielęgnowali to, co teoretycznie można stworzyć z tą osobą w tej sytuacji, gdyby się nad tym pochylić i wykazać się cierpliwością i nie unikać, nie uciekać, no to przepiękna relacja, albo no taki zwrot akcji w życiu, bo koło fortuny symbolizuje naprawdę duży zwrot akcji na lepsze. I w rezultacie mam dziewiątkę denarów, to jest karta singla i wieża.
I wieża. Wodniki, czemu sabotujecie to, co się tu dzieje? Dlaczego? Czy to jest relacja, czy to jest współpraca? Nieważne. Bo to, to są długotrwałe plany i ja nie wiem, czy wy jesteście w stanie w tym wytrwać, to jest raz. A dwa, dlaczego z tego rezygnujecie? Czemu się chcecie wycofywać? To jest taki potencjał na zbudowanie czegoś trwałego w życiu, co zostanie z wami być może do końca. Tak jak mówię, czy to jest relacja z tą osobą, czy to jest wspólny dom, czy to jest budowanie firmy od podstaw, nieważne. Potencjał jest ogromny, tylko należałoby się zobowiązać i wytrwać. I mnie się wydaje, że wam tej wytrwałości brakuje niestety. Bo to jest to wyzwanie, tak? Że ja to nie tylko w uniesieniu sobie myślę, że będzie super coś zrobić i tu zacznę i się już kończę. Zaraz, bo już jednak chcę być sam. I już mnie to nie zadowala, już mi nie daje tego powera. No, pomyślcie o tym dobrze, proszę, bo naprawdę ta sytuacja ma olbrzymi potencjał z tą osobą. Bo to konkretna osoba, tak czuję, że tu chodzi jednak o ludzi. Mm, dlatego waszym wyzwaniem jest król denarów. Zakotwiczyć się trochę w tej ziemi, zobaczcie na niego. Przestać tak uciekać, zwiewać, unikać. Siódemka mieczy, przecież to jest yy, książ... Yy, tak, księżyc w wodniku. Wycofuje się nagle, ghosting, tak? Patrzcie na tego króla denarów. On, <laughs> on jest zakotwiczony. On dobrze zna swoje miejsce na ziemi, dlatego może tutaj budować coś trwałego i stałego. I trójka buław planuj długofalowo. I wy nagle, kiedy już dochodzi do jakiegoś pyk, że robimy deal i budujemy to, to co robi wodnik? Unika, ucieka, nie konfrontuje się, izoluje się i gdzieś tam znowu się stara o siebie tylko. Macie tu złotą osobę. Czy to jest kobieta, mężczyzna, nieważne. Osoba po prostu się pojawiła, która chce inwestować tak poważnie w coś z wami, ale jak to nie działa w równowadze, ta osoba nie jest głupia. Ho, ho, oj, nie jest. No to co? Wyciągamy dla was radę? Ja wam powiem, jakie jeszcze znaki się pojawiły. Mamy koziorożca, w ogóle trójkąt ziemi mocno zarysowane. No i mamy wodnika. Skorpion się troszkę zaznaczył jeszcze. No dobra, to ja zobaczę, jaka jest rada w tej sytuacji dla was. Jestem mega ciekawa. Dwójka denarów, co nam się tutaj pojawić. Przemyśl dobrze decyzję. Karty pokazują, że naprawdę, bo zobacz, za mało powiedziałam o tej karcie, jeszcze powiem. Siódemka denarów to jest takie, jak poczekasz trochę dłużej, to w końcu coś wykiełkuje. Zobaczcie. Jeżeli nie uciekniesz, jeżeli poczekasz trochę dłużej, zainwestujesz trochę czasu w to, żeby tutaj coś pielęgnować, wyrośnie ci piękna róża. Może nie tego się spodziewasz, może spodziewałeś się czegoś innego, ale olbrzymi potencjał. Koło fortuny. Czas. Tutaj jest potrzebny czas, dlatego dwójka denarów jest radą. To jest karta bierności, to jest karta, która mówi, ja nie podejmuję decyzji, ja się wstrzymuję, tak? Nie palę mostów. Czekam na lepszy moment na podjęcie tej decyzji. Nie unikajcie tej relacji, tej osoby. Poczekajcie, nie musicie od razu się angażować na sto procent. Poczekajcie, co z tego będzie, bo to jest olbrzymi potencjał, ale mnie się pokazuje, że wy możecie, jeżeli nic nie zmienicie, to spalicie ten most, a ten most y, mógł was doprowadzić do czegoś pięknego w życiu, więc tutaj no naprawdę Poczekajcie. No, tyle powiem. Piątka buław. Dokładnie to jest to. Słuchajcie, to było w przełożeniu, że jeszcze warto zawalczyć, żeby jeszcze nie, nie unikać, nie uciekać. Wy jesteście płochliwi strasznie i szybko, szybko uciekacie. No to tutaj należałoby troszkę tej wytrwałości. Jesteście znakiem stałym. Z wytrwałością nie powinno być problemu. Dobra, to tyle. Dzięki za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie.